Okej. Witam, witam w odcinku, gdzie będziemy śmieszne filmy. Śmieszne filmy. I dzisiaj zrobię Spróbuj się nie zaśmiać challenge, co wygląda nieźle.
Rysunki dzieci w prawdziwym życiu.
Dobra.
Człowiek.
Nie śmiejemy się, nie śmiejemy się, nie wolno się śmiać.
Żyrafa.
Okej. Wygląda jak taki pluszak.
Rysunki dzieci w prawdziwym życiu.
Spróbuj się nie zaśmiać challenge. O, proszę bardzo, szkoda, tutaj córka nienawidziła mnie.
O.
Ten chłopczyk będzie miał powodzenie, bo jakiejkolwiek buzi sobie wymarzy. Proszę bardzo. O nie, osoba lunatykująca. O nie, Boże, ona coś widzi jaka...
O nie. O nie.
Przepraszam, przepraszam bardzo. Gdyby to była moja pielęgniarka, to ja bym była szczęśliwa, a nie te stare baby, które krzyczą na mnie bez powodu.
W sumie?
O, zobaczcie, ojciec sobie z córeczką idą, ona na pewno nie będzie miała daddy issues. O, poczekajcie, ale on jej zakrywa oczy, dlaczego on jej zakrywa? Czekajcie, nie mam zielonego pojęcia, co tutaj się dzieje. Oni poszli do kina i ten drugi koleś po prostu dostał bilet za free! Znaczy, geniusz, ale z drugiej strony, okej. Filmik się nazywa Jak w końcu się wyprowadzisz. Okej, dobra. Czy ona się tak cieszy, że idzie do szkoły? A... O, przepraszam, bo to był nie... To był challenge, żeby się zaśmiać. Spróbuj się nie zaśmiać challenge. O, proszę bardzo.
Okej.
Nie zaśmiej się challenge. Co? Co znowu wpadły?
Oni się zaśmieli.
Jest! Subskrybujcie kanał. Nie zaśmiej się challenge.
Okay. To bolało. To mnie bardziej skringowało, a nie zaśmieszyło. Ohydnie. To jest ohydne. A to nie jest śmieszne. Co jest? Ej. Tyle było tych śmiesznych filmów? Nie, przecież widzę, że są dalej jakieś.
Odejdź! Odejdź!
I dostanie z liścia. Wiedziałam, że dostanie z liścia, no.
What would you do if I door dinged your vehicle, huh?
A, okej. Nie było tematu.
What would you do if I door dinged your vehicle, huh?
A, okej. Nie było tematu.
A co ty taka szczęśliwa dzisiaj?
Maciuś powiedział mi dzisiaj komplement.
Tak, a co dokładnie ci powiedział? Ale z ciebie bambik, mamo. A co ty taka szczęśliwa dzisiaj?
Miał być to.
Maciuś powiedział mi dzisiaj komplement.
No nie, to jest to.
Tak, a co dokładnie ci powiedział?
Dobra.
Ale z ciebie bambik, mamo.
Co? Czemu?
Bo nie masz fałdolców.
Czyli dieta działa. Nie mam fałdolców.
No tak, schudłaś ostatnio, faktycznie nie masz fałdek. I ty myślisz, że to komplement?
A nie?
Faktycznie z ciebie bambik, mamo.
O?
A co ty taka szczęśliwa dzisiaj?
Maciuś powiedział mi dzisiaj komplement.
No niezłe, niezłe.
Pani na lekcji polskiego prosi dzieci, aby ułożyły zdanie, w którym będzie nazwa ptaka. Zgłasza się Jaś.
Tata przyszedł do domu nawalony jak szpak. No, może być. Ale zdania z dwoma ptakami już nie ułożysz. Tata przyszedł do domu nawalony jak szpak i wyrżnął orła.
Przyjmuje wyzwanie Jaś.
A z trzema ptakami? Tata przyszedł do domu nawalony jak szpak, wyrżnął orła i puścił pawia. A z pięcioma ptakami, cwaniaczku? Tata przyszedł do domu nawalony jak szpak, wyrżnął orła, po czym puścił pawia, aż mu dwa gile wyszły z nosa.
Proszę.
A z pięcioma ptakami? Tata przyszedł do domu nawalony jak szpak, wyrżnął orla, po czym puścił pawia, aż mu dwa gile wyszły z nosa i poszedł dalej pić na sępa.
Subskrybuj po więcej śmiesznych treści. Pani na lekcji polskiego prosi dzieci.
No niezłe, niezłe. Tak wróć. Nakarmiony pronosz David. I chrupki się sypią. Kocham tą miskę.
Nie wytykaj języka, bo ci krowa nasika.
Córka przychodzi do domu i mówi.
Mama, wszyscy się ze mnie śmieją, że mam twarz jak dupę, twarz jak dupę, twarz jak dupę, twarz jak dupę.
Matka na to.
Oj, dziecko, dziecko, tak ci tylko dokuczają. Idź na ulicę i zapytaj pierwszego przechodnia, czy masz taką twarz. Zobaczysz, że inaczej odpowie.
Dziecko wyszło z domu i po 2 minutach wraca z rykiem.
Mamuś, mamuś, co się stało?
Pyta zatroskana matka.
Wyszła na ulicę, przyjechali coś do studzienki kanalizacyjne. Ja się pochyliłam, żeby zobaczyć, jak to robią.
Pachnie dupą.
A oni na to.
Ej, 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 halo, halo, kurwa, nie srać, kurwa, nie srać.
Córka przychodzi do domu i mówi.
Mama, wszyscy się ze mnie śmieją, że mam...
W przedszkolu Jasiu siedzi na nocniczku i płacze. Pani wychowawczyni pyta.
Córka przychodzi.
W przedszkolu Jasiu siedzi na nocniczku i płacze.
No siedzi, siedzi.
Pani wychowawczyni pyta.
Jasiu, co się stało? Dlaczego płaczesz?
Bo pani Zosia powiedziała, że jak ktoś nie zrobi kubki, to nie pójdzie na spacer.
I co? Nie możesz zrobić.
Ja zrobiłem, ale Bartek mi ukradł. W przedszkolu Jasiu siedzi na nocniczku i płacze. Pani wychowawczyni pyta.
To nie jest śmieszne. Jeszcze jest dużo tego, rety. Ale spokojnie, mamy dużo czasu.
Koci mieszka w locie i karmę mam na wąsie. Jak nie ma właściciela i bratem pana Wiera. Latamy dziś po stole, pijemy z kibla wodę.
Pijemy wodę.
Wywalę też kuwetę, takie mamy balety. Koci mieszka w locie.
Pijemy z kibla wodę.
Co? Nawet nie próbuj. Jestem muzykantem. Nie. Z kim ja siedzę?
Biedny.
My muzykanci. Nie znam go.
Biedny.
Zamkniesz się w końcu?
Ja nie tak.
Chodź tu! Co?
Ty, co ty tak cicho lejesz? Bo leję po spodniach. He. Nie szkoda ci spodni? Nie, mordo. Bo leję po twoich. Co? Ty, co ty tak cicho lejesz? Bo leję po spodniach. He. Nie szkoda ci spodni? Nie, mordo. Bo leję po twoich. Co? Ty, co ty tak cicho?
Nic wyniosła. Nie. Biedny. Bo to jest taka torebka po prostu zabawkowa. Ona wystraszyła swoje koty.
Spróbuj się nie zaśmiać albo nawet nie uśmiechnąć challenge. Dobra, jestem całkowicie poważna. Dlaczego ten dźwięk jest taki zabawny, ale się nie uśmiechnęłam. To nie jest w ogóle śmieszne. O nie, piesek, to jest zawsze zabawne. O Boże, czy to jest taka żelka z zębami? Biedulka. Boże, nie śmiej się, nie uśmiecham się nawet.
Biedny.
Jestem zbyt dobra w tym challenge'u, zobaczcie na mnie. On brzmi normalnie jak kaczor Donald, co jest z nim nie tak? Kochani, gdzie te śmieszne fragmenty? Po pierwsze, nawet nie uśmiechnęłam się ale mam tutaj wspaniałego, bardzo uroczego zwierzaczka.
Okej. Co to jest?
O nie, o nie, kot Disneya, ja się nie uśmiecham, to w ogóle nie jest zabawne. Nieśmieszne, aha, czyli język po prostu, całkowicie nieśmieszne.
Jeżeli ty też wygrałeś ten challenge, zostaw subskrypcję, żeby dołączyć do rodziny Elki.
To jedno życie mi zostało, to jedno życie mi zostało.
Spróbuj się zaśmiać albo nawet nie uśmiechnąć challenge. Dobra, jestem całkowicie.
Że to nie jest śmieszne przecież, ale o co chodzi? Co już mi się skończyły?
Babciu, pokażę ci sztuczkę, jaką się dzisiaj nauczyłem. No patrzę. A umiesz tak? Co ty robisz? O, kręci mi się w głowie. Ratunku! Nie mogę się zatrzymać. Ja nie wiem, czy to już po proboszcza dzwonić, czy poczekać po kolację. To nie tak miało wyglądać.
Maciuś!
Babciu! Babciu! Babciu, pokażę ci sztuczkę.
To nie było śmieszne. Dobra. Myślę, że to już chyba będzie koniec. Pokażę teraz swój ulubiony.
Co ty taka szczęśliwa dzisiaj?
Maciuś powiedział mi dzisiaj komplement.
Tak? A co dokładnie ci powiedział? Ale z ciebie bambik, mamo!
No, czemu?
Bo nie masz fałdolców.
Dieta działa. Nie mam fałdolców.
No tak, schudłaś ostatnio. Faktycznie nie masz fałdek. Ty myślisz, że to komplement?
A nie?
Faktycznie z ciebie bambik, mamo. A co ty taka szczęśliwa dzisiaj?
Maciuś powiedział mi dzisiaj komplement.
Tak? A co dokładnie ci powiedział?
Nie, no niezłe, to było na serio. To też było niezłe.
Rysunki dzieci w prawdziwym życiu. Człowiek. Żyrafa.
Dobra, to się pożegnam.